Cześć Wam. Słuchajcie, yy, sorry za wygląd, ale ten, nie spałam trochę dzisiaj. Mniejsza z tym. Chciałam z Wami pogadać o tym, że my nie mamy nawet czasu ym, tak i nawet jesteśmy namawiani do tego przez produkty, które się pojawiają. My nie mamy czasu zadbać o swoje ciało do końca. Ym, I takim idealnym przykładem będzie to, jakie są produkty do golenia dla panów i jak to golenie się odbywa w dwudziestym pierwszym wieku. Kiedyś odbywało się tak, że był gorący odsączony ręcznik nakładany na twarz, żeby się pory otworzyły i tak dalej, i tak dalej. Później była piana pięknie nałożona pędzlem, a niesamowicie ostra brzytwa albo żyletka i to był cały taki, taki proces, który musiał przejść i taki pan później czuł się bardzo dobrze sam ze sobą, bo czuł się czysty, pachnący. A wiadomo jest rzeczą nie od dziś, że jak się czujemy czyści na zewnątrz, to czujemy się również czyści w środku. I na odwrót. Ale ważną jest rzeczą właśnie ta higiena, dbanie o siebie. I wchodząc na przykład do Rossmanna, co my widzimy? Widzimy po prostu czterdzieści różnych produktów i na każdym z tych produktów, mówię o na przykład kremach do depilacji dla pań, jest napisane już w pięć minut. Albo maszynka do golenia siedem ostrzy. No to jest po to, żeby szybciej goliła, tak? I dokładniej. Ale po co szybciej? Jak ciało wymaga właśnie tego, żebyśmy my się nad nim skupili i żebyśmy poświęcili mu czas. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to ono odczuje ten deficyt. I tu nie chodzi o to, żeby robić, żeby mieć gładkie nogi i zrobić to w dziesięć minut, czy w pięć, czy w trzy. Tu chodzi o to, żeby robiąc to, wiedzieć, co się robi, przykładać się do tego i celebrować tą chwilę. A nie między posiłkami wpaść do wanny, ogolić nogi i spłukać, wyjść. Bo wtedy głowa nie będzie w porządku. Także pomyślcie nad tym, że, że to są takie błahe, ale bardzo ważne rzeczy. Na razie.